Wiele osób twierdzi, że kiedy na świat przychodzi dziecko, nadaje życiu nowy sens. Coś w tym z pewnością jest. W końcu diametralnie zmieniają się wtedy nasze priorytety, bowiem rodzice zaczynają robić wszystko, aby zapewnić jak najlepszy start swojemu maleństwu. Nie każdy jednak jest na to gotowy i niewykluczone, że nigdy nie będzie. Przykładem takiej osoby jest trzydziestoczteroletni Paweł, który nie chce mieć dzieci, a jedyne czego pragnie, to kobieta, która będzie podobnego zdania. Czy uda mu się taką znaleźć? Przez większość swojego życia, dopóki zdrowie mi na to pozwoli, będę panem dla siebie samego. Kilka dni temu moja siostra urodziła drugie dziecko. Jest szczęśliwa, spełnia się w macierzyństwie i ja to szanuję. Nie wmawiam jej, że gdyby nie była matką, to wiodłaby lepsze życie. Uważam, że każdy powinien żyć tak, jak mu pasuje i każdy ma swoją osobistą receptę na szczęście. Niestety moja siostra nie jest już względem mnie tak tolerancyjna jak ja względem niej. Ciągle mi wypomina, że jeszcze się nie ustatkowałem i nie spłodziłem przysłowiowego syna. Powtarza mi, że jako stary człowiek obudzę się pewnego dnia w łóżku sam i nikt mi nie poda szklanki wody. Zapomina o jednym. Że przez większość swojego życia, dopóki zdrowie mi na to pozwoli, będę panem dla siebie samego. Mogę sobie jechać na wakacje kiedy chcę. Mogę wydawać na siebie tyle pieniędzy, ile chcę. Mogę spać do południa. Mogę imprezować do rana. I nie czeka na mnie w domu dziecko, którym musiałbym się zajmować i podporządkować cały swój plan dnia i nocy. Jestem na sto procent pewien, że nie sprawdziłbym się w roli ojca. Nie chodzi o to, że jestem bezpłodny. Z moją płodnością wszystko w porządku i gdybym tylko chciał, mógłbym od razu założyć rodzinę. Ale dla mnie ideałem szczęśliwej rodziny jest dwa zero, a nie dwa jeden, czy dwa dwa. Zresztą mam wrażenie, że większość Polaków chce mieć dzieci ze względu na pięćset. Mnie taka kasa nie jest potrzebna, bo dobrze zarabiam. Natomiast spokój psychiczny i brak odpowiedzialności za potomstwo są dla mnie bezcenne. Facet, który w ogóle nie chce mieć dzieci, to rzadkość, dlatego tak trudno znaleźć mi kobietę na całe życie. Byłem już w kilku poważniejszych związkach i na początku partnerki twierdziły, że oczywiście nie przeszkadza im to, że nie chcę potomstwa, ale z czasem zaczynały mnie przekonywać do zmiany zdania. Prędzej czy później odzywał się w nich instynkt macierzyński i zaczynały się kłótnie. Wypominały mi, że wpędzam je w lata i że skazuję je na jałowe życie we dwoje. Byłem kiedyś nawet w związku z kobietą, która jest bezpłodna, ale ona z kolei namawiała mnie po pewnym czasie na adopcję. Szczerze mówiąc, to już trochę straciłem nadzieję na to, że spotkam na swojej drodze kobietę, która podziela moje zdanie. Chciałbym trafić na kogoś takiego jak ja. Wzięlibyśmy ślub, podróżowalibyśmy, spędzalibyśmy czas w kinie, teatrze i restauracjach.
Czy to brzmi jak jałowe życie? Dla mnie to kwintesencja szczęścia. Ciekawi mnie, jakie wy macie podejście do tego, co napisałem. Podzielacie moje zdanie? Są tu może jakieś dziewczyny, które nie chcą i nigdy nie będą chciały zostać matkami. Paweł. Waszym zdaniem sporo jest takich kobiet, które nie chcą i nigdy nie będą chciały zostać matkami.